Dzień dobry. Przed chwilą mówiłem o tym, jak świat zwariował, a teraz o konsekwencjach zwariowania tego świata. Proszę sobie wyobrazić, że była druga wojna światowa, to wszyscy wiedzą, i była Hiroshima i Nagasaki. Zginęło mnóstwo ludzi. Dwa miasta zostały zmiecione z powierzchni ziemi. Kamień na kamieniu tam nie został. No. I teraz proszę sobie wyobrazić, że my dzisiaj mamy taką broń straszną, no my w Polsce to może nie, <laughs> dzięki Bogu, ale chociaż kto to wie, może lepiej mieć. Ale mocarstwa mają taką broń, którą w planach na przykład, to na przykład nie trzeba do Anglii rzucać broni atomowej. Wystarczy dwie bomby, jedną w, Atla- w Atlantyk, a drugą w Morze Północne i fale, które będą spowodowane wybuchami tych bomb, są tak wielkie, że zleje, zaleje całą Anglię. Tam śladu nie zostanie. Rybki będą pływały w środku Anglii. I generałowie mają takie plany zniszczenia świata podczas trzeciej wojny światowej, która zdecydowanie będzie. Dlaczego trzecia wojna światowa będzie? No bo wszyscy lekceważą Pana Boga. No niemal wszyscy, bo to jeśli do mojego kościoła piętnaście chodzi kościoła rano i dwadzieścia wieczorem, no dwadzieścia pięć, tak, to jest razem z czterdzieści pięćdziesiąt osób w kościele, a powinno być kilka tysięcy. Mówię o codziennym przyjściu, bo w niedzielę jest więcej. Ale tu jest pełno emerytów, oni mogliby być. Też mam to gdzieś. Przyjdą w niedzielę. No. A w niedzielę to obowiązek, tak? Czyli co najwyżej wykonają swój obowiązek. A Bóg zaprasza na mszę świętą codziennie i absolutna większość ludzi to lekceważy. W Polsce sporo, a na świecie większość, absolutna większość. No to jeśli Bóg ostrzega nas przed trzecią wojną światową w wielu miejscach i mówi nawróćcie się, bo straszna afera przed nami czeka, i to nie Bóg będzie nas karał, tylko ludzie to zrobią, ludzie to wymyślą, tak, żeby w swojej głupocie myśląc, że zajmą więcej jakiegoś miejsca, lądu, coś tam, jakieś kopalnie, złoto, nie wiadomo co. No, od zawsze tak jest. Od zawsze tak jest, że człowiek człowiekowi chce coś ukraść, chce tego drugiego zamienić na niewolnika. No, pamiętam drugą wojnę światową, tak? Niemcy próbowali zrobić z niewolników z całej Europy i z całego świata najlepiej. Nie udało się. Ale te pomysły są do dzisiaj. Te pomysły są do dzisiaj. Dzisiaj mocarstwa mają tak przerażającą broń, że to, co było w Hiroshimie i Nagasaki, to dziecinne zabawki są. Wtedy zostały zniszczone dwa miasta, a dzisiaj jest taka broń, która może zniszczyć i rozerwać całe kontynenty na części. Oni takie plany mają.
Oni nie mają planów na przykład tam bombardowania kolejnych miast, tylko poprzecinania kier kontynentalnych. I te kontynenty się rozjadą. Na przykład Europa z Azją, tak? Jak się po Uralu strzeli z dwadzieścia czy trzydzieści takich bomb, to tam one się rozpłyną, tak, te kry kontynentalne. Tam będzie morze kolejne, tak? Ale trzęsienia ziemi z tym związane będą tak straszne, że nic dookoła nie zostanie, zgliszcza i gruzy. I Bóg nas cały czas ostrzega przed tym, żeby to się nie zdarzyło. Więc ja sugeruję, lepiej się wystraszyć dzisiaj, bo jak człowiek się tak się dobrze wystraszy, jak trwoga, to do Boga. No dzisiaj jest cudownie, jest piękny dzień, spokój, cisza, u nas się nic nie dzieje. No, <laughs> rewelacja. Absolutny spokój, tylko że ten spokój w jeden dzień może się zamienić w straszną tragedię. Więc jak będzie wyglądała trzecia wojna światowa, zależy od każdego z nas. Czy my będziemy się starali Boga przeprosić, poprosić o miłosierdzie. Nie da się pewnie uratować całego świata, ale Polskę jest szansa. Bo ta Polska to jakby kraj, na, kraj wybrany. Najwięcej Polaków modli się proporcjonalnie. Wiemy, że jest mało, tak? Mało jest w kościele, mało ludzi modlących się, ale mimo wszystko najwięcej jak na kuli ziemskiej, mówimy o proporcjach, prawda? To jest szansa, że w tej Polsce ktoś przeżyje tą tragedię trzeciej wojny światowej. A bronie, które wymyślili naukowcy, są tak straszne, że to, co się działo w drugiej wojnie światowej, to przedszkole wojenne, przedszkole to, to nawet nie szkoła w stosunku do tego, co dzisiaj mają. Mają takie gazy trujące, mają takie bomby, które potrafią takie rzeczy zrobić, że zniszczenie miasta w ułamek sekundy, calutkiego, wielkiego, typu Warszawa, to zajmie mniej więcej na jedną sekundę. Po jednej sekundzie nie będzie się kamienia na kamieniu. Jeszcze z dalekiej okolicy, tylko wielka dziura będzie. I to od nas, z każdego z nas zależy, czy my potraktujemy Boga poważnie, czy będziemy prosić Boga o miłosierdzie. To jedyna szansa, żeby to wszystko nas uchronić od tej tragedii, która będzie na świecie. Która będzie, bez wątpienia będzie. Ja mam nadzieję, że jej tego nie dożyję. Jestem stary, stary jestem. Stary człowiek i może, co już nic nie może. Jestem gotów. <laughs> Mogę umrzeć dzisiaj. Ja bym chętnie umarł, tak. Mam rewelacyjne życie, ale chętnie przejdę na tą stronę. Ale moje dzieci nie są gotowe. Moje dzieci nie są gotowe do tego, żeby dzisiaj umrzeć, tak mi się wydaje.
No jak się patrzy, koło mnie szkoła jest, no tam te dzieciaki zupełnie są gotowe do tego, żeby umierać. Więc warto dla nas, szczególnie tych dorosłych, tak, to pomodlić się za nasze dzieci, wnuki, żeby mogły dalej szczęśliwie, spokojnie żyć. Ale to od nas, tych starców, zależy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo mamy czas. Ci ludzie na emeryturze, tak, ci, którzy już nie muszą pracować, to mogą nadrabiać zaległości za, za nas samych, za nasze dzieci, za nasze wnuki. Więc chociaż ci starsi by się obudzili, prawda? Oni też nie chcą. Oni też nie chcą. Więc wygląda na to, że tragedia będzie straszna. No, ale jak będę tak codziennie gadał, a nuż ktoś się jeszcze obudzi, bo pamiętamy Sodomę i Gomorę, że gdyby było dziesięciu sprawiedliwych, to Sodoma i Gomora byłaby do dzisiaj. Gdyby było dziesięciu sprawiedliwych, tam podejrzewam było z kilka, kilkanaście tysięcy ludzi, może więcej. To nie były małe miasta. Tam było sporo ludzi. To Bóg nie znalazł nawet dziesięciu. Był Lot, jego żona, córki. I tu koniec. Bóg je wyprowadził, tą rodzinę, a Sodomę, Gomorę zniszczył. Podobnie będzie w trzeciej wojnie światowej. Więc zdecydowanie warto się modlić o to, żeby Bóg okazał nam miłosierdzie i żeby, żebyśmy się mogli wszyscy przygotować, tak, do, do przejścia na drugą stronę. Dobry Boże, Ci bardzo dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów, wszystkim błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.